Elo mordy, tutaj wszystko zajebiście, sobie siedzę, to jest nasza zajebioza, tutaj chociaż można nazwać chujowo, no i co, w dupie mamy to, dupa, cycki, to jest pojebane, tutaj w naszym mieście, Chymrzyż to jest grane, choć możesz nazwać, że jesteśmy pedałami, to tutaj nie ma, wszyscy se pe- się pierdalamy, Chymrza, nasze miasto, bloki kultury to chujoza, tutaj sobie robimy bardziej wielka, tu jest zajebioza, to co mamy robić jest tutaj przezajebisty, choć to nie nasza sprawa, mamy co tutaj jest, oh yeah, wszystko w blokach kultury to jest pojebany świat w naszej kurwa tutaj Chymrzy. Kurwa, muszę sobie pograć na kompie, tylko zobaczę, czy bracia mi przeszkodzą, zobaczę już. Ty kurwo, oddawaj mi mój komputer, wypierdalaj od niego rano, kurwa, wypierdalaj. Weź kurwa, bruda się teraz moja kurwa kolejna P C, to odpierdol się ode mnie kurwa. Zjebie, wczoraj do późna grałeś, a ja czekałem. Weź teraz moja kolej, mam, mam powiedzieć księżom, kto teraz gra na kompie. Wy, czy wy faktycznie zaraz popierdoliło was, nawet nie dajcie mi pospać. Co wy kurwa chcecie ode mnie teraz?
Koleżanki, wstawajcie, już czas się obudzić, bo ja się obudziłam, to wy też dobra wstawać. Wstawać, wszyscy wstawać, koleżanki, wstawajcie, już czas się obudzić, a nie leżeć tak sobie, czas wstawać.
Kurwa, od razu wstajesz, nie dajesz mi kurwa pospać. Weź się odpierdol ode mnie, no kurwa. Kurwa, co wy tam tak przeklinacie, co kurwa mnie tak pizdy budzicie, kurwa. No was wy pojebało, że było tej o szóstej rano mi kurwa budzić.
Pierdolę. Co za złe wieści. Czarnuchy mają przepis na lepszą marihuanę. Hej ty, chodź tutaj, mamy misję dla ciebie. Idę na misję, yy, zrobię co mam. Czytałem raport i tak pójdę do przepis po marihuanę. No, muszę iść po ten przepis na marihuanę, no, idę po to.
Koleżanko, to jak, gdzie kładziemy tam na naszą bombę, no gdzie? Masz pomysł, gdzie szef kazał nam to przynieść? Nie ma kumbę.
Nudzi mi się, ja już tutaj dwa godziny sobie tak siedzę, wiem, że ci czytały, ale mi się tak już nie chce się, może idziemy sobie na białe laseczki albo chłopaczki. No wiesz, no, musimy wytrzymać służbę u pana, bo to wtedy pójdziemy na białe chłopczyki i dziewczynki, wytrzymaj trochę jeszcze.
Piotrek, dlaczego oszukujesz w kartach? To nieładnie się tak bawić asem, no Piotruś. Pierdolony psikutasie. Przecież to ty oszukiwałeś, a ja ci ograłem. Dawaj mi moje dwieście złotych zakładu, ty pierdolony cwelu.
Masz te dokumenty, zaraz sobie je zobaczę, tylko muszę jechać, dobra, e, to jak masz je?
Kurwa, mam tutaj cały przepis wraz z nasionami marychy, ale kurwa będzie zajebiście. He he he.
No kurwa, teraz to już przyjebaliście. Wyjebane śmieci, jak mogliście dać się zabić waszych kolegów i zajebać nasz tajny przepis na marychoburgery. Wyjebane śmieci, wypierdolone chuje.